Cześć, <laughs> witam was ciepło i zgodnie z obietnicą nagrywam pierwszy odcinek serii Assassin's Creed. Jeszcze taka techniczna uwaga. Nie przejmujcie się, gdy zobaczycie, że na moim kanale nie ma wieku, ponieważ wyskoczył mi jakiś błąd. Ja nie jestem w stanie go poprawić, więc przepraszam. Tego nie było. <laughs> Więc od razu powiem, że mam 24 lata. Tak. Tutaj mogę się spotkać z wielkim zdziwieniem, ponieważ głos, który słyszycie, zapewne nie oddaje mojego wieku, no ale cóż, pozostaje mi się tylko z tego cieszyć. <laughs> Chyba. No, nie przedłużając, Zapraszam Was na pierwszy odcinek i mam nadzieję, że będzie Wam się podobać mój komentarz, bo nie ukrywajmy, ta gra jest bardzo popularna i ci, którzy nawet nie zetknęli się z tą serią, musieli coś o niej słyszeć. Więc jeżeli będę się powtarzać, wybaczcie, ale podkreślam już to w poprzednim filmiku, że chcę się z wami podzielić moimi odczuciami na temat tej gry. Nie przedłużając, zaczynajmy.
Postanowiłem wtedy poznać mądrość i wiedzę, szaleństwo i głupotę. Poznałem, że również i to jest pogonią za wiatrem, bo wielka mądrość przynosi utrapienie. A kto przysparza wiedzy, przysparza i cierpień.
Mamy problem. Nie mogę zakotwiczyć go przy wspomnieniu.
<laughs> Powiem wam, że moim zdaniem to zdanie, z którym spotkaliście się na początku,
Przeżył zbyt wielką traumę. Odrzuca terapię. Wycofuje się.
Desmondzie, spróbuj się odprężyć.
które usłyszeliście na początku, jest esencją nie tylko tej części, ale i
Spróbuję go ustabilizować.
Skup się.
całej serii.
Słuchaj mojego głosu. To, co cię otacza, nie jest rzeczywiste.
To jest chyba
To tylko obrazy przeszłości.
zamek w Masjafie, prawda?
Nie mogą cię skrzywdzić.
Cholera, to nie działa!
Generalnie tutaj pozwolę sobie przerywać dialogi, ponieważ chodzi o to, że bohater <laughs> generalnie
Proszę dać mu chwilę, panno Stillman. Pierwszy raz nigdy nie jest prosty.
Tracimy go!
nie wie, gdzie jest i jest jeden wielki bałagan i Matrix.
Wystarczy, panno Stillman.
Musimy go natychmiast odłączyć.
W porządku, Desmondzie. Postaramy się cię wyciągnąć.
W porządku?
Mówiłem, że nic mu nie będzie.
Dranie!
Spokojnie, właśnie ocaliłem pańskie życie.
Ocaliłeś! Porwaliście mnie! Podłączyliście do tej rzeczy!
Animus. To jest Animus.
Nawet nie wiem, kim jesteście! Dlaczego mi to robicie?
Posiada pan informacje, których potrzebujemy, panie Miles.
Informacje? Na litość boską, jestem zwykłym barmanem! Czego ode mnie chcecie, żebym was nauczył mieszać martini?
Wiemy, kim pan jest. Czym pan jest.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Nie mamy czasu na gierki. Jest pan asasynem. I czy się to panu podoba, czy nie, w pańskiej głowie znajduje się coś, czego chcą moi pracodawcy.
Nie jestem żadnym asasynem. Już nie.
Tak, pańskie akta zawierały jakąś wzmiankę. Coś o ucieczce. Wyjątkowo szczęśliwie się złożyło.
Czego ode mnie chcecie?
Wypełniania naszych poleceń. Animus pomoże nam znaleźć to, czego potrzebujemy. A potem będzie pan wolny.
Nie ma mowy, żebym znowu tam wszedł.
W takim razie będziemy kontynuować naszą pracę, uprzednio wywoławszy u pana śpiączkę. A kiedy skończymy, zostawimy pana na pewną śmierć. Szczerze mówiąc, jest pan przytomny tylko dlatego, że ten sposób jest szybszy.
Fajnie się patrzy od tyłu.
Jesteś szalony.
To jak będzie, panie Miles? Życie czy śmierć? Proszę się położyć.
No cóż, nie zostawia nam panie Warren dużego wyboru.
Połóż się.
Więc się położymy.
Mądry wybór.
Jedyny. Nie wiem, czy taki mądry.
Hej, gdzie ja jestem?
Wewnątrz Animusa.
To znaczy
To projektor do odtwarzania pamięci genetycznej w trzech wymiarach.
pamięci genetycznej.
Chyba potrzebne będzie krótkie szkolenie. No dobrze. Zaczniemy od czegoś prostego. Czym jest wspomnienie, panie Miles?
To jest odtworzenie wydarzenia z przeszłości.
Unikalne dla jednostki pamiętającej to wydarzenie.
Ta, jasne.
A gdybym panu powiedział, że ludzkie ciało zawiera nie tylko wspomnienia danej osoby, ale także jej przodków, może pan to nazwać pamięcią genetyczną, jeśli pan chce. Migracja, hibernacja, reprodukcja. Skąd zwierzęta wiedzą, kiedy i dokąd się udać? Co dokładnie zrobić?
Zwierzęta mają instynkt.
Teraz bawi się pan w semantykę, panie Miles. Fakty pozostają faktami. Te stworzenia posiadają wiedzę, pomimo braku doświadczenia, z którego ona wynika. Od 30 lat próbuję zrozumieć, jak to możliwe.
Dokonałem niesamowitego odkrycia. Nasze DNA działa jak archiwum. Zawiera nie tylko przekazywany przez pokolenia materiał genetyczny, ale również pamięć, wspomnienia naszych przodków.
A więc Animus pozwala wam rozszyfrować i czytać te akta DNA.
Dokładnie.
Jest mały problem. W tym wypadku próbujemy uzyskać dostęp do konkretnego wspomnienia. Niestety, kiedy próbujemy otworzyć twoją pamięć, twój umysł wycofuje się. Brakuje ci pewności, żeby wejść w ciało swojego przodka.
Ten wzrok mnie przeraża.
To właśnie stało się wcześniej. Zostałeś wyrzucony z docelowej pamięci i wypchnięty do bardziej stabilnego stanu.
Dlaczego?
To twoja podświadomość. Stawia opór. Odkryliśmy podobne reakcje u pacjentów, którzy pod hipnozą ponownie przeżywali traumatyczne wydarzenia. Nie mogą przeskoczyć bezpośrednio do określonej pamięci. Trzeba im w tym pomóc. A nawet wtedy mogą wystąpić problemy.
Więc co można z tym zrobić?
Znajdziemy pamięć, z którą możesz się zsynchronizować, a później przejdziemy dalej. Przywykniesz do tego. Na razie bliżej się nie dostaniemy, więc będziemy musieli zacząć od tego. Wczytuję teraz program szkoleniowy.
No właśnie, program szkoleniowy. Przerwę nagrywanie i w sumie świetnie się składa, bo ktoś w domu zaczął odkurzać, więc będzie to bardzo nieprzyjemne,
Ostrzeżenie. Przepływ danych niestabilny. Próba odzyskania synchronizacji.
jeżeli będę dalej nagrywać z odkurzaniem w tle.
Witaj, obiekcie 17. Szkolenie to ma za zadanie pomóc Ci w przystosowaniu się do systemu kontroli.
Dobrze, widzimy się niedługo.